Klienci już wycofują swoje rezerwacje, więc y, mamy, że tak powiem, y, katastrofę, jeżeli chodzi o, y, o klientów. No, nikt nie będzie chciał korzystać tutaj y, z przystani y, w momencie, kiedy pływa setki martwych ryb. I nie tylko ryb, bo również bobry się pojawiły martwe, pojawiły się martwe ptaki. Sam y, zauważyłem już trzy ptaki, które nie były w stanie latać, y, które by przyleciały napić się wody i po prostu straciły siłę do fruwania nawet, także wygląda to tragicznie. Wszyscy się odwrócili od Odry nagle plecami, nie było żadnych alertów. Wczoraj wyganialiśmy dzieci, które chciały się kąpać w rzece, bo w żadnych głównych dziennikach, w żadnych wiadomościach ani alerty nie, nie dotarły do ludzi i wszyscy to, że tak powiem, brzydko olali. Bo powinno, powinny być informacje dotyczące tego, żeby ludzie się nie zbliżali do tej rzeki, bo jednak jest toksyczna, a wszystko to zostało, że tak powiem, zamiecione pod dywan, nic się nie dzieje, tak? Jak się nic nie dzieje w momencie, w którym pływają martwe zwierzęta w rzece, a ludzie nieświadomi wchodzą do tej rzeki i chcą się kąpać.